Jak zacząć z tradingiem na giełdzie? Trading na giełdzie to fascynująca przygoda. Wymaga wiedzy i strategii, ale także cierpliwości. Aby rozpocząć, warto poznać podstawowe pojęcia oraz techniki. Czasami warto zainwestować w kursy lub webinaria, aby zdobyć odpowiednie umiejętności. Podstawowe pojęcia i terminologia. Broker. Broker to osoba lub firma, która pośredniczy w transakcjach giełdowych. Umożliwia zakup lub sprzedaż akcji oraz innych instrumentów finansowych dla inwestorów indywidualnych. Instrumenty finansowe. Instrumenty finansowe to produkty inwestycyjne, takie jak akcje, obligacje czy opcje. Każdy z nich ma swoje cechy i potencjalne zyski oraz ryzyko. Analiza rynku. Analiza rynku to proces oceny trendów i warunków rynkowych. Pomaga podejmować świadome decyzje inwestycyjne na podstawie różnych danych. Zlecenie. Zlecenie to instrukcja wydana brokerowi, aby kupić lub sprzedać ten określony instrument finansowy. Może być zrealizowane natychmiastowo lub w wyznaczonym czasie. Analiza fundamentalna, co to jest? Definicja. Analiza fundamentalna to proces oceny wartości aktywów. Używa danych ekonomicznych, finansowych i innych informacji. Ma na celu przewidywanie przyszłych ruchów cen. Kluczowe wskaźniki. W analizie fundamentalnej istotne są wskaźniki finansowe. Obejmuje to przychody, zyski i wskaźniki zadłużenia. Ich zrozumienie jest kluczowe dla skutecznej analizy. Godność metody. Metoda ta jest popularna wśród inwestorów długoterminowych. Pozwala na podejmowanie świadomych decyzji inwestycyjnych. Analiza fundamentalna dostarcza kontekstu dla rynku. Analiza techniczna, czym się różni? Definicja analizy technicznej. Analiza techniczna skupia się na badaniu cen i wolumenów akcji. To narzędzie służy do prognozowania przyszłych trendów rynkowych. Umożliwia inwestorom podejmowanie świadomych decyzji na podstawie danych historycznych. Wykresy i wskaźniki. W wykresach przedstawiane są różne formacje i sygnali. Wskaźniki, takie jak RSI czy MACD, pomagają w ocenie siły ruchu. Wzory na wykresach sugerują potencjalne punkty zwrotne. Różnice w porównaniu do analizy fundamentalnej. Analiza fundamentalna opiera się na danych ekonomicznych i wynikach firmy. Z kolei analiza techniczna koncentruje się na psychologii rynku. Obie metody są komplementarne, ale mają różne cele i podejścia.
Wybór odpowiedniej platformy transakcyjnej. Intuicyjny interfejs. Wybieraj tę platformę, zwróć uwagę na jej interfejs. Intuicyjna obsługą sprawi, że trading stanie się przyjemnością. Unikaj skomplikowanych układów, które mogą zniechęcić do nauki. Analiza w czasie rzeczywistym. Ważne jest, aby platforma oferowała analizę danych w czasie rzeczywistym. Dzięki temu podejmowanie decyzji inwestycyjnych będzie szybsze i bardziej precyzyjne. Wybierz rozwiązania mobilne, które ułatwia dostęp z dowolnego miejsca. Wsparcie klienta. Również istotnym elementem jest wsparcie klienta. Upewnij się, że platforma oferuje profesjonalną pomoc na wypadek problemów. Tutaj kluczowe są różne kanały kontaktu. Otwieranie rachunku maklerskiego. Krok 1. Wybór brokera. Wybór odpowiedniego brokera to kluczowy krok. Upewnij się, że broker jest regulowany i ma dobre opinie. Porównaj opłaty oraz oferowane narzędzia. Krok 2. Rejestracja konta. Rejestracja konta wymaga podania danych osobowych. Wypełnij formularz rejestracyjny i zweryfikuj swoją tożsamość. Zazwyczaj potrzebne będą dokumenty tożsamości. Krok 3. Zasilenie konta. Po zarejestrowaniu należy zasilić konto, aby rozpocząć ten trading. Można to zrobić przelewem bankowym lub karta kredytowa. Pamiętaj o minimalnej kwocie depozytu. Zarządzanie ryzykiem, kluczowy element. Definicja ryzyka. Ryzyko w tradingu odnosi się do możliwości poniesienia strat. Istotne jest prawidłowe określenie poziomu ryzyka, który jesteśmy w stanie zaakceptować. Zrozumienie ryzyka to fundament każdego efektywnego podejścia do inwestycji. Strategie zarządzania ryzykiem. Istnieje wiele strategii, aby zminimalizować ryzyko, w tym stop loss i hedging. Stop loss automatycznie zamyka pozycję, gdy cena osiąga ustalony poziom. Hedging polega na zajmowaniu przeciwnych pozycji w celu zabezpieczenia się przed stratami. Kontrola emocji. Emocje mogą zakłócać decyzje inwestycyjne. Ważne jest, aby trzymać się zaplanowanej strategii, nawet w trudnych momentach. Efektywne zarządzanie ryzykiem obejmuje również umiejętność zachowania spokoju. Strategia inwestycyjna, jak ja opracować. Zdefiniuj cele inwestycyjne. Określenie celów jest kluczowe. Musisz zrozumieć, czy chcesz inwestować krótko, czy długoterminowo. To pomoże w zaplanowaniu odpowiedniego podejścia do inwestycji. Analiza ryzyka. Przemyśl, jakie ryzyko jesteś w stanie zaakceptować.
Inwestycje z wyższym ryzykiem mogą przynieść większe zyski, ale także straty. Zrozumienie swojego profilu ryzykanckiego jest niezbędne. Wybór instrumentów inwestycyjnych. Wybierz odpowiednie instrumenty dostosowane do swoich celów. Mogą to być akcje, obligacje lub fundusze. Zrozumienie różnic między nimi pomoże w skutecznym inwestowaniu. Plan działania. Tworzenie planu działania to istotny krok. Określ, kiedy i jak zamierzasz inwestować. Regularne przeglądanie i dostosowywanie strategii jest kluczowe dla sukcesu. Dywersyfikacja portfela, dlaczego to ważne? Redukcja ryzyka. Dywersyfikacja zmniejsza ryzyko inwestycyjne. Inwestuj aktywnie w różne aktywa, minimalizujesz straty. Zyski z jednych inwestycji mogą zrekompensować straty z innych. Zwiększenie potencjału zysku. Różne klasy aktywów mogą zapewnić różne zwroty. Dywersyfikacja umożliwia wykorzystanie różnych możliwości rynkowych. To klucz do osiągania wyższych zysków. Stabilizacja portfela. Portfel zróżnicowany jest mniej podatny na wahania. Stabilność inwestycji daje większy spokój ducha. To także pozwala na długoterminowe planowanie finansowe. Emocje w tradingu, jak je kontrolować? Świadomość emocji. Kluczowym krokiem w kontrolowaniu emocji jest ich świadomość. Zrozumienie, co czujemy podczas handlu, pozwala na lepsze zarządzanie naszymi reakcjami. Zidentyfikowanie emocji takich jak strach czy chciwość jest niezbędne. Techniki zarządzania. Stosowanie różnych technik, jak medytacja czy prowadzenie dziennika emocji, pomaga w kontrolowaniu reakcji. Regularne praktykowanie tych technik wpływa na równowagę emocjonalną w tradingu. Warto wprowadzić je do codziennej rutyny. Analiza wyników. Analizowanie własnych wyników handlowych pozwala na lepsze zrozumienie emocji w podejmowaniu decyzji. Zidentyfikowanie momentów emocjonalnych można analizować dla poprawy przyszłych strategii. Systematyczność w tej analizie przynosi długoterminowe korzyści. Edukacja i ciągle doskonalenie umiejętności. Szkolenia online. Edukacja na temat tradingu odbywa się skutecznie online. Kursy internetowe oferują elastyczność i dostępność treści dla każdego. Dzięki nim można uczyć się w dogodnym dla siebie tempie. Analiza rynków. Analiza rynków to kluczowa umiejętność każdego tradera. Zrozumienie trendów pozwala na podejmowanie lepszych decyzji inwestycyjnych i minimalizację ryzyka. Mentoring i współpraca. Współpraca z doświadczonym mentorem może przyspieszyć rozwój umiejętności. Warto szukać okazji do wymiany doświadczeń z innymi traderami. Podatki od zysków z inwestycji. 20%.
Stawka podatkowa. Podstawowa stawka podatku dochodowego wynosi obecnie 20% w Polsce. 19b. Rok 2022. Według danych, w roku 2022 pobrano 19 miliardów złotych podatków od zysków kapitałowych. 10.00. Limit zwolnienia. Każdy podatnik ma prawo do zwolnienia z podatku od zysków do 1000 zł rocznie. 15%. Inwestycje zagraniczne. W przypadku inwestycji zagranicznych stawka może wynosić IB 15% w zależności od umów międzynarodowych. Podatki mogą znacząco wpłynąć na zyski z inwestycji. Dlatego ważne jest, aby inwestorzy zrozumieli wszelkie obowiązki podatkowe. Zawsze warto skonsultować się z ekspertem, aby uniknąć nieprzyjemnych niespodzianek. Narzędzia i aplikacje przydatne w tradingu. Platformy tradingowe. Platformy takie jak MetaTrader 4 i 5 są niezwykle popularne. Oferują one szereg funkcji, które uczynia trading bardziej intuicyjnym. Dzięki nim można łatwo analizować wykresy oraz zarządzać transakcjami. Aplikacje mobilne. Aplikacje mobilne, takie jak TradingView, pozwalają na trading w dowolnym miejscu. Umożliwiają one dostęp do rynków oraz monitoring inwestycji. Dzięki powiadomieniom użytkownicy są na bieżąco z rynkowymi zmianami. Narzędzia analityczne. Narzędzia takie jak Bloomberg Terminal dają dostęp do danych rynkowych w czasie rzeczywistym. Ułatwiają one przeprowadzanie analizy fundamentalnej. To pomaga inwestorom podejmować świadome decyzje. Bezpieczeństwo transakcji, aspekty prawne. Regulacje prawne. Każdy inwestor powinien znać regulacje dotyczące tradingu. Prawo odnosi się do zabezpieczeń i wymogów raportowania. Przestrzeganie tych regulacji chroni przed oszustwami. Prywatność danych. Ochrona danych osobowych jest kluczowa w transakcjach online. Inwestorzy muszą upewnić się, że platformy stosują odpowiednie środki bezpieczeństwa. Zabezpieczone informacje to podstawa zaufania. Umowy i warunki. Dokładne zapoznanie się z regulaminem platformy jest niezbędne. Na wiele trudnych słów w umowach unika interpretacji. Dobrze napisane umowy powinny być zrozumiałe i przejrzyste. Podsumowanie i wnioski końcowe. Zrozumienie tradingu. Trading to złożony proces, który wymaga edukacji i praktyki. Właściwe zrozumienie pojęć jest kluczowe. Dalsze doskonalenie umiejętności pomoże w osiąganiu lepszych wyników. Rola edukacji. Nieustanne kształcenie się w dziedzinie inwestycji jest niezbędne. Warto uczestniczyć w seminarach oraz wykładach. To pozwala zdobywać cenne doświadczenie i wiedzę. Monitorowanie postępów. Regularne monitorowanie swoich inwestycji jest kluczowe dla sukcesu.
Analiza wyników pozwala na wyciąganie wniosków. Dzięki temu można podejmować lepsze decyzje inwestycyjne.